Proszę cię, odpowiedz. Nie chcesz ze mną być?
To nie tak. Powiedziałeś, że Bruno nie dał ci wyboru i że jeśli nie zrobisz, co ci każe, to nie wydasz płyty. Ale to nieprawda, Matteo.
Chciałem ci powiedzieć, ale on wrzucił zdjęcie z Camilo, zanim zdążyłem to zrobić.
Ale nie rozumiem dlaczego. Ty mi nie ufasz, czy jak?
Jasne, że ufam, ale nie wiedziałem, jak zareagujesz. Bałem się, że się wściekniesz.
Pewnie, żebym się wściekła, bo ani trochę mi się to wszystko nie podoba. Ale dowiedziałabym się od ciebie.
Wybacz.
<laughs> Wybacz.
To wszystko, co mogę powiedzieć. Obiecuję, że to się już nie powtórzy. Daję ci moje słowo, że nie będzie między nami żadnych tajemnic. Sorry. Bruno? Tak, ale musiałem wyjść. Dobra, nie, już idę, idę, okej? To pa. Wybacz, ale muszę wracać do rollera. Porozmawiamy później. Pamiętaj, co ci powiedziałem. Kocham cię.